Jestem BMB Mordeczka. Zapowiedziałem na Instagramie już wcześniej, że będzie odcinek, więc jak się chcecie być na bieżąco, a nawet szybciej, więc wbijajcie na mojego Instagrama. Teraz będziemy oglądali mniej więcej, coś w tym stylu. Słuchajcie, jesteśmy teraz w nowym akwarium. To, co widzieliście na poprzednim odcinku, to jest dokładnie to akwarium. I dlaczego akurat dzisiaj z tym akwarium jesteśmy? Bo zapowiadałem chyba na ostatnim odcinku, albo nawet na Instagramie, nie wiem gdzie, że te akwarium, jak tylko zrobię, wrzucę odcinek. Wrzucę odcinek. Wczoraj był, skończyłem robić. Tak wygląda akwarium. Tam jest jedna ryba. Teraz tak, jakie tu są ryby? To tam widzicie glonojady. Teraz akurat zawsze tutaj, o tu gdzieś na dole siedzi, o tu, zawsze siedzi na dole glonojad, ale na razie go tu nie ma, bo to jest największy, jakiego mam. Jeśli przyjrzymy się, to tu pływa szczupak. Mam takich szczupaków u mnie 5, więc są to fajne zwierzaki bardzo. Mi się strasznie podobają. Ja spróbuję teraz wywabić glonojada, tego mojego największego. Teraz tak, uwaga, bo te moje szczupaki, one bardzo lubią skakać. Nawet o tym nie wiedziałem. Mogę wam je pokazać od góry. Tu jest jeden. O, tam są wszystkie szczupaki. A teraz patrzcie tu. I tu będzie glonojad. Teraz wam pokażę. Oby nie sypnął. No słuchajcie. Nie chcę zapeszyć, ale leciutko go przesunąłem. I chyba da się wam obejrzeć. Jest to odmiana największego glonojada, jaki w ogóle istnieje. Takie dokładnie są mniej więcej w zoo. O, teraz go widzicie dokładnie.
Tego mam bardzo długo, bo nie wiem, czy pamiętacie, na moich pierwszych i to pierwszych, pierwszych odcinkach było widać aksoloty. I to jest ich kolega. Więc teraz tak, po co mi to akwarium? Po to, żeby właśnie rozmnażać glonojady głównie i takie. O, tam widzicie jedną pomarańczową, tam przypłynęła druga. Tu, ten jest bardzo długi, ale nie jest to ta odmiana. O ta. Mam trzy spore. Jeśli chodzi o sumy, to tak, wszystko u nich gra, to jest inne w ogóle akwarium, więc właściwie to tyle, jeśli chodzi o jakie tu mam ryby. Na przykład są jeszcze takie malutkie tam z tyłu, no i takie tam. I słuchajcie, teraz tak. Widzicie, że są nakarmione, więc nie mogę teraz zaproponować tego, żeby nakarmić. Jeśli chodzi o ceny, no to tak. Tego dużego, o tego, to tak, dorosły kosztuje około 100, młody około 16 do 26. Jeśli chodzi o szczupaki, o te, no to kosztują one 10. Oboje glonojady i te szczupaki rozrzucają ikrę. Wydaje mi się, że tamto nie są jajorodne ryby, więc wiecie, no wszystko tutaj gra. A jeśli chodzi o właśnie, co jeszcze będę tu miał, to Wam właśnie opowiadam. Teraz tak, tu w akwarium będę miał najpewniej, nie najpewniej, tylko na pewno prawie, kupię sobie jeszcze 5 takich szczupaków, czyli to wynosi cena około 50 zł. Tam z tyłu się ładnie pokazał ten glonojad. Mogę Wam jeszcze go pokazać z góry. Jest on bardzo duży. Mam jeszcze tutaj, tak, glonojady za 120 zł i tyle. Właściwie, bo jeszcze mam za 45, ale to wiecie, już takie inne. Słuchajcie, teraz jeszcze są tu te. Te ryby, pamiętam, że mnie kosztowały też około 16 do 20 zł. Więc naprawdę, naprawdę fajna cena jak na takie spore ryby. Można je kupić mniejsze, można kupić je większe, ale to tak jak wolicie. Teraz tak. Jeśli chodzi o te tygryski, te takie długie, ale nie duże, nie są masywne zbytnio, to one kosztują około chyba 30 zł dorosłe i nie chcę tutaj mylić z dorosłym, ale młode kosztują właśnie, nie, przepraszam, te młode kosztują 30, a duże nie wiem, sprawdzałem na internecie, to widziałem nawet 150 zł za takiego jednego, więc no jednak są to drogie rzeczy.
I właściwie chyba tyle. No bo tego małego glonojada, co pokazywałem, co tam siedzi, to kosztuje, nie wiem, 16, nie, tak, 16 zł, bo był w sklepie ostatnio za 16. I właściwie to tyle. No i tak się prezentuje moje akwarium. Teraz krótszy trochę odcinek, no bo jednak, no jakby pewnie potem będzie zarybianie jeszcze tego akwarium, więc myślę, że jest na co czekać. A jeśli chodzi o inne rzeczy, czy typu korzeń, no to korzeń 60 zł, jaskinia, której nie widzicie, to jest koszt pewnie około 10 euro, bo w Stanach to jest kupione. Tak samo jak ten statek, tamta skrzynia, no to nie wiem, to taka sama mniej więcej cena. Tam są takie dwie rurki za 16 i 36. No dużo rzeczy tu kosztuje 16 zł. To nie ja zmyślam, tylko naprawdę tak jest. Te roślinki to 20, 30, 10 i tak dalej. Sorry za bałagan, ale no robiłem to wczoraj w pośpiechu wszystko. Dzisiaj będzie sprzątanie. Filtr. Ponad 100 zł wydałem na tego, ale to jak wolicie. Możecie kupić regulowany lub nie. Ja kupiłem sobie regulowany. Jak zwrócicie uwagę, to tam będziecie widzieli taki pstryczek. O! Taki pstryczek. Sekunda, bo mi się aparat wywala. I tutaj macie. Jak w tą stronę to chyba zmniejszamy, a jak w tą to powiększamy. Więc naprawdę chyba jest w czym wybierać. No i właściwie to tyle. Tak jak mówiłem, są te za 120 zł. Miałem dwa, jeden mi niestety umarł. Samica mi umarła, muszę sobie to kupić. I jeśli chodzi o tą samicę, no to też kosztuje 120 zł. I od razu mówię, że jakby ktoś się zabrał już za rozmnażanie, nie będę teraz mówił, że to nie jest dla małych dzieci, tylko chodzi mi o to, że trzeba też mieć gdzie trzymać, bo ja na przykład u siebie posiadam 3 akwaria, więc mam gdzie je pomieścić. Plus to mam pojemniki specjalnie dla młodych, więc jakby ktoś chciał, to właśnie musi mieć jakieś takie przygotowania. Oczywiście mógłbym mieć na przykład dwa akwariale. Jedno jest do sumów, drugie jest do rybek, które mi się rozmnażają, a to jest moje trzecie, które skończyłem. Jak widzicie pewnie po tytule. Możemy spróbować nakarmić. Od razu mówię, że najpewniej szczupaki nie będą chciały jeść. Chwila, bo nie wiem, gdzie jest moje jedzonko. O, tutaj jest jedzonko dla szczupaków. Ja wam zaraz pokażę. Wszystko podniosę kamerę. Czekajcie, bo mi się obiektyw pobrudził. I słuchajcie, patrzcie, czekajcie, ostrość.
I patrzcie, wrzucamy tu. I czekamy, aż jakaś ryba podpłynie. Akurat wszystkie do rogu popłynęły. No dobra, więc to tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Ja byłem BMB Mordeczka. Jak chcecie, to dajcie subskrypcję na tym kanale, łapkę w górę, wbijajcie na Instagram ptysio81 i dziękuję. Cześć. Słuchajcie, ostatnia bardzo ważna wiadomość dotycząca tych szczupaków. To te szczupaki strasznie lubią skakać. Więc jakby ktoś chciał sobie już zakupić, to najlepiej mata, albo tak jak większość osób ma, pokrywa. Więc ja się żegnam i cześć.